Ksiądz Krzysztof Bielawny. Niepodległość wyszła z Gietrzwałdu. Rozdział siódmy. Budzenie polskiej świadomości narodowej. Polacy powstają z kolan. W podobnym tonie kilka dni wcześniej na łamach Kuriera Poznańskiego trzydziestego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku jeden z pątników gietrzwałdzkich rozpoczynał swą korespondencję słowami: Nie przebrzmiały jeszcze w pamięci wiernych na wskroś przejmujące wyrazy usłyszane w Rzymie. Błogosławię koronie polskiej, a już znak krzyża, a już czcigodną ręką Pius dziewiąty nad pielgrzymami zrobiony ściąga na kraj nasz nadzwyczajne łaski. Nie przebrzmiały jeszcze wyrazy błogosławię koronie polskiej, a już to błogosławieństwo namiestnika swego na ziemi potwierdza sam Chrystus Pan, błogosławiąc lud polski stokroć jeszcze świątobliwszą ręką, bo ręką swej matki niepokalanej. W dalszej części korespondent pyta, dlaczego tak ważne wydarzenie pozostaje nieznane, mimo kilkakrotnych już informacji i opisów w pielgrzymie. Dlaczego Polacy tych cudownych objawień Najświętszej Maryi Panny nie znają? A dzieje się to na polskiej ziemi, pośród polskiego ludu. Objawień podobnych do tych w La Salette, Lourdes czy w Marpingen. Królowa Polski, jak opowiadają wizjonerki, zawsze błogosławi, uśmiechnięta i wesoła, utrudzonemu ludowi.